Witamy bardzo serdecznie w naszym studio kolejnego naszego gościa, przedstawiciela firmy Farmsaat Polska, pana Dariusza Sochę, który jest kierownikiem regionalnym w tej firmie.
Witam serdecznie również.
Czym szczególnym charakteryzują się odmiany hodowli Farmsaat Polska?
Jeżeli chodzi o odmiany hodowli Farmsaat, czym się charakteryzują? Na pewno się charakteryzują zdrowotnością roślin, jak i zarówno kolb. Dodatkową cechą odmian naszej hodowli są szybki wigor początkowy. To powoduje, że zakrywają bardzo szybko międzyrzędzia. W latach suchych, jak wiemy, to jest dodatkowa cecha, która powoduje, że one sobie wyśmienicie radzą w tych suchych latach. Kolejną cechą jest bardzo mocny stay green, który też się przekłada na to, że roślina dłużej stoi zielona. No i przede wszystkim bardzo duże, szerokie blaszki listne, bogate ulistnienie i bardzo duże kolby, co się przekłada na rewelacyjny plon na kiszonkę i na ziarno, na wysokie plonowanie, a w kiszonce na wysoką jakość paszy.
W takim razie, co może uzyskać rolnik, stawiając na uprawę właśnie odmian z hodowli Farmsaat?
Stawiając na nasze odmiany, co może uzyskać? Bardzo zakładamy dużo doświadczeń, ważymy te odmiany, sprawdzamy w różnych regionach Polski, na różnych stanowiskach. Badamy też pod kątem gęstości siewu, stawiamy duży nakład na badanie, na sprawdzanie, żeby później docierając do tego gospodarza dobrać mu taką odmianę, która zaplonuje na bardzo wysokim poziomie. A dobór odmiany początkiem sukcesu to nasze hasło jest. Jak wiemy, na takich ważeniach, doświadczeniach plony się różnią trzy cztery tony między odmianami, dlatego jest ważne w danym regionie, żeby dobrać tą odmianę i w tym regionie wtedy tą odmianę polecamy, która plonuje na najlepszym poziomie, bo wszyscy wiemy, że koszty rosną nam coraz więcej i hodowla Farmsaat idzie w tym kierunku, żeby tym rolnikom pomagać uzyskiwać jak największe wyniki, żeby się przekładało to na największy zarobek.
Jakie odmiany oferuje hodowla Farmsaat Polska w nowym sezonie? No i kiedy należy składać zamówienia?
Jeżeli chodzi o odmiany, to na pewno, tak jak tutaj na doświadczeniu mamy zasiane odmiana Farmoritz. Jest to nasza odmiana, która plonuje na bardzo wysokim poziomie w kierunku kiszonkowym i ziarnowym w całej Polsce, także na pewno będziemy zachęcać Państwa do zamawiania tej odmiany. Kolejną odmianą mamy odmianę Farmodena z grupy odmian średnio wczesnych, z grupy średnio późnych to co mówiłem, Farmoritz, Farmuller, Farmurphy, no i oczywiście nowe cały czas odmiany wprowadzamy. Jest to w tym roku nowa odmiana Farmpower. Jeżeli chodzi o dalszą część pytania i składanie zamówień, zamówienia rolnicy już zaczynają koszenie i zbierają te wyniki na tą chwilę i cały czas zamawiając wcześniej odmiany, jesteśmy w stanie dobrać z całego portfolia naszych odmian, czyli jest dostępność wszystkich tych odmian. Zamawiając później zamówienie, może być tych odmian, jak wiadomo, mniej do doboru do stanowisk. Także zachęcamy wszystkich do składania tych zamówień jak najwcześniej. Oczywiście zbiory kukurydzy się zaczęły już w niektórych regionach Polski i rolnicy już składają pierwsze zamówienia, bo naprawdę genetyka hodowli Farmsaat bardzo pięknie te odmiany, co wymieniłem, plonują.
Ponad rok temu w tym miejscu powstała firma córka Farmsaat Polska Spółka z o o. Jest nam niezmiernie miło, że udało się nam to zro- zrobić, ponieważ udało się to przede wszystkim dzięki Wam, dzięki rolnikom, którzy nam zaufali, dzięki rolnikom, którzy nadal z nami współpracują i są zadowoleni z naszej genetyki. Z okazji pierwszej rocznicy powstania Farmsaat Polska Spółka z o o ogłaszamy konkurs i serdecznie zachęcamy Was, abyście wzięli w nim udział. Ponad rok temu, celebrując otwarcie Farmsaat Polska Spółka z o o, zasadziliśmy dwa symboliczne drzewa, mianowicie dąb i lipa. I konkurs polega, kochani, na tym, abyście wymyślili imiona dla tych właśnie drzew. Dla dęba imię męskie, dla lipy imię żeńskie. Drzewa te symbolizują energię zarówno męską, jak i żeńską, która jest wkładana w to, aby firma dobrze funkcjonowała, abyście mogli Państwo z nami naprawdę owocnie współpracować. Do wygrania są naprawdę atrakcyjne nagrody w postaci zarówno nasion kukurydzy, jak i innych wartościowych rzeczy. Konkurs zaczynamy pierwszego września, kończymy dziesiątego grudnia. Szczegóły konkursu znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej w w w kropka farmsaat kropka p l oraz na naszym Facebooku. Znajdziecie tam również regulamin tegoż konkursu. Serdecznie zachęcamy Was do wzięcia udziału w konkursie. Do zobaczenia!